Drodzy Państwo, w ubiegły poniedziałek społeczność światowa obchodziła 80. rocznicę wyzwolenia niemieckiego obozu koncentracyjnego w Auschwitz-Birkenau. Choć w III Rzeszy istniały dziesiątki obozów koncentracyjnych, to właśnie Auschwitz-Birkenau stał się symbolem tego, jaki los człowiek może zgotować drugiemu człowiekowi, jeśli motywowany jest przez nienawiść. Jak pewnie niektórzy z Was mieli okazję doświadczyć, Auschwitz-Birkenau jest miejscem, po odwiedzeniu którego wiele osób ma nocne koszmary. Nie bez powodu Wiesław Kielar, który spędził w tym obozie prawie 5 lat, w swojej książce nazwał to miejsce Anus Mundi, odbytnica świata. To tam, na stosunkowo niewielkiej przestrzeni, zdawało się skoncentrować wszystko, co jest w ludzkości najohydniejsze. Cywilizowany świat do tej pory zastanawia się, jak mogło dojść do odrażającej zbrodni na tak wielką skalę. Na ogół wini się za to Hitlera i jego nienawiść do Żydów oraz pogardę dla wielu innych nacji podludzi. Prawdą jest, że ryba śmierdzi od głowy. I jeden charyzmatyczny, a oszołomiony przywódca może spowodować wiele zła. Ale Hitlerowi nie udałoby się dokonać masowego ludobójstwa bez rzeszy pomocników, wszystkich tych, którzy nienawidzili Żydów albo po prostu chcieli zarobić czy zrobić karierę przy nowym reżimie. A tych nie brakowało. Weźmy na przykład Rudolfa Hessa, który próbował prowadzić normalne życie rodzinne, cieszyć się owocami swojej ciężkiej pracy, zaraz za murem fabryki śmierci, którą ciągle udoskonalał. Ale podczas wojny znalazły się jeszcze dziesiątki tysięcy innych osób, które w mordowaniu Żydów zdawały się mieć przyjemność. Obrzucanie wyzwiskami idących do gazu Żydów opisał w swojej książce Życie i los Wasilij Grossman. Nie bez powodu ci, którzy przeżyli Auschwitz-Birkenau, prosili nas wszystkich w poniedziałek, byśmy byli wrażliwi na wszelkie przejawy nienawiści. Komory gazowane nie były zbudowane od razu. Na początku była zwykła ludzka niechęć do drugiego człowieka i instytucjonalne napuszczenie jednych grup społecznych na inne. Tę retorykę znowu można słyszeć w wypowiedziach prezydentów Stanów Zjednoczonych czy Rosji. Ba, otwarcie antysemicki jest jeden z kandydatów na prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej.
Drodzy słuchacze, żyjemy w bardzo skomplikowanym świecie, o którym teoria chaosu mówi, że poruszenie skrzydeł motyla w Pekinie może spowodować sztorm w Europie. Ta idea nie odnosi się tylko do zjawisk klimatycznych. Jeden akt nienawiści, jeden akt agresji w miejscach zdawałoby się bardzo dalekich może spowodować falę konsekwencji na całym świecie, które trudne są do przewidzenia. Kwazifaszystowski gest Elona Muska i jego wsparcie dla najbardziej prawicowych sił pokazują, że ludzkość nie przerobiła do końca lekcji Anus Mundi i że kolejne Auschwitz-Birkenau stają się ponownie możliwością. Zapytacie, co może zrobić pojedynczy człowiek w obliczu tych zdawałoby się uniwersalnych sił, na które nie ma żadnego wpływu? Kochani, to wszystko zaczyna się od nas samych. Jak napisał austriacki psycholog Victor Frankl, który spędził 3 lata w obozach koncentracyjnych, od czasu Auschwitz wiemy, do czego zdolny jest człowiek. Od czasu Hiroshimy wiemy, jaka jest stawka. Jaki sens ma mówienie o świętych? Czy nie wystarczyłoby mówienie o przyzwoitych? Prawdą jest, że są w mniejszości, co więcej, zawsze będą w mniejszości, a jednak chciałbym do nich dołączyć, bo świat jest w złym stanie i stanie się jeszcze gorszy, o ile każdy z nas nie postara się. Drodzy słuchacze, Niemcy zagłosowali sobie Hitlera do władzy, podobnie jak Amerykanie Trumpa i jego ekipę pozbawionych kwalifikacji, ale gotowych wykonać każdy rozkaz popleczników. Jest w naszej mocy, by zapobiec takiemu scenariuszowi w Polsce czy Kanadzie. Wsłuchujmy się w to, co proponują nam kandydaci na naszych przywódców. Czy są oni generalnie za czymś, czy przeciwko czemuś? Czy to, co proponują, będzie służyć budowaniu, czy niszczeniu? Czy słychać w ich słowach miłość, czy raczej nienawiść? No i spróbujmy obiektywnie przyjrzeć się temu, co myślimy we własnych głowach albo mówimy do siebie. Większość ludzi myśli o sobie, że są dobrzy, choć ich czyny mogą się z tym nie zgadzać. Przyjrzyjmy się uważnie, czy nie ma w tym, co myślimy, elementów niechęci do jakichś grup czy pojedynczego człowieka.
W obliczu horrorów, których był naocznym świadkiem, Frankl ewentualnie skonkludował: wszystko może zostać odebrane człowiekowi poza jedną rzeczą, ostatnią z ludzkich wolności, by wybrać swoją własną postawę wobec tego, co się dzieje, by wybrać swoją własną drogę. W prawdzie, prostocie i miłości, Piotr Rajski.